Hejka! Dzisiaj pyszny makaron z kurczakiem, boczkiem, porem i camembertem. Prawdziwa uczta. Delikatna pierś z kurczaka, chrupiący boczek, aromatyczny por i aksamitny sos rozpływającego się sera camembert tworzą razem danie, które podbije wasze serca. To szybki i prosty przepis, który smakuje jak z najlepszej restauracji. Idealny na obiad lub kolację, kiedy macie ochotę na coś wyjątkowego. Spróbujcie sami, smakuje jeszcze lepiej, niż wygląda. Oczywiście wiem, co mówię, gdyż moja żona oszalała, kiedy pierwszy raz tego pysznego makaronu spróbowała. A teraz, kochani, zostawiajcie lajki i komentujcie ten film, a ja już w następnym pokażę Wam super przepyszny przepis na sałatkę śledziową, która sprawi, że Wasze święta będą wyjątkowe.